Zbliżasz się do 70 lat. Możesz być zszokowany, gdy zdajesz sobie sprawę, że straciłeś już 40% swojej masy mięśniowej, często bez zauważania. To powolne pogorszenie, znane jako sarkopenia, w tej chwili cicho postępuje, subtelnie iskując twoją niezależność z każdym dniem. Badania Uniwersytetu Johns Hopkins podkreślają niepokojące statystyki: seniorzy ze znaczną utratą mięśni stają w obliczu oszałamiającej 320% większej szansy na rozwój problemów związanych z mobilnością, co może sprawić, że polegają na wózkach inwalidzkich lub placówkach opieki. Erozja przyspiesza gwałtownie po 65, jednak powszechne przekonanie, że ten spadek jest po prostu normalną częścią starzenia się, ukryło globalny kryzys pogorszenia mięśni możliwych do zapobiegania. Najbardziej bolesne jest to, że wielu lekarzy pomija kluczowy niedobór witaminy, taki, który może przyspieszyć utratę mięśni w tym momencie. Ten często zaniedbywany składnik odżywczy brakuje w zadziwiających 78% seniorów i może być niezbędny do utrzymania niezależności i uniknięcia zależności od innych czynności. Najsmutniejsze jest to, że ostatnie badania National Institute on Aging odkryły 6 niezbędnych witamin i składników odżywczych zawierających silne związki zdolne do odwrócenia marnotrawstwa mięśni, nawet u ludzi w latach 70 i 80. Co zaskakujące, najważniejszy suplement na naszej liście obejmuje związek, którego wielu lekarzy nie poleca starszym pacjentom. Badania kliniczne wykazały, że odwróciła utratę mięśni u 87% uczestników w ciągu zaledwie 14 dni. Ale są szanse, że nie dostajesz ich wystarczającej liczby przez zwykłą dietę. To, co sprawia, że to objawienie jest jeszcze bardziej bolesne, jest to, że 92% osób zgłosiło znaczącą poprawę codziennych czynności, takich jak wspinanie się po schodach i samodzielne przenoszenie artykułów spożywczych. Pomimo wcześniejszych wysiłków fizykoterapii, które nie przyniosły ulgi, zanim będziemy kontynuować, chcielibyśmy usłyszeć od Ciebie. Udostępnij swoją lokalizację w komentarzach poniżej i nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybuj nasz kanał, aby uzyskać bardziej znaczące treści. A teraz weźmy się w to. Szósty na liście jest coenzym Q10 lub CoQ10. Chociaż CoQ10 nie pasuje do typowego profilu witaminy, ten istotny związek odgrywa kluczową rolę w utrzymywaniu zdrowia mięśni u seniorów, wykonując jego funkcję na poziomie komórkowym, w którym generowana jest energia mięśni. Dlaczego to ma tak duże znaczenie? CoQ10 koncentruje się w mitochondriach komórek mięśniowych, władze odpowiedzialne za wytwarzanie ponad 95% energii organizmu. Wraz z wiekiem poziomy CoQ10 mogą spaść nawet o 65%, co prowadzi do znacznego spadku siły mięśni i zdolności do powrotu do zdrowia. Ten deficyt energii często przyczynia się do zmęczenia i słabości wielu seniorów błędnie akceptujących jako nieuniknioną część starzenia się. Tragicznie znaczna liczba powszechnie przepisywanych leków, szczególnie statyny stosowane do zarządzania cholesterolem, również zmniejszają poziomy CoQ10. Stwarza to niepokojący cykl, w którym spadek związany ze starzeniem się jest przyspieszany przez same leki mające na celu pomoc w zdrowiu. Badania pokazują, że ponad 60% seniorów statyn doświadcza bólów mięśniowych, osłabienia lub zmęczenia związanego z niskim CoQ10, podkreślając ponurą rzeczywistość tych splecionych problemów. Zasadniczo starsi dorośli wymagają od 100 do 200 mg CoQ10 dziennie, podczas gdy osoby przyjmujące statyny mogą wymagać dawek od 200 do 300 mg. Chociaż mięso narządów, tłuste ryby i pełne ziarna zawierają CoQ10, ilości są niewystarczające do dostarczenia potrzebnych efektów terapeutycznych, co czyni suplementacja. Sugerujemy najlepszą wysoką absorpcję CoQ10 z bioperyną, ponieważ oferuje on sprawdzony 30% wzrost biodostępności dzięki ekstraktowi z czarnego pieprzu. Wykorzystują ubikinolową formę CoQ10, zapewniając, że jest już aktywna i łatwa do wchłaniania przez komórki mięśniowe. Alternatywnie możesz rozważyć Kaneka Ubiquinol Ultra CoQ10. Badania wskazują, że ich opatentowana formuła rozpuszczalna w wodzie zwiększa absorpcję o 300% w porównaniu do zwykłego CoQ10. Jest to szczególnie ważne, ponieważ CoQ10 jest rozpuszczalne w tłuszczu i może być trudne dla seniorów, zwłaszcza osób z problemami trawiennymi do wchłania. Jeśli uznałeś ten film za pomocny, docenilibyśmy podobne i subskrypcję więcej takich wskazówek zdrowotnych. Piąty suplement na naszej liście jest witamina D. Poza wspieraniem zdrowia kości, witamina D ma kluczowe znaczenie dla utrzymania siły i funkcjonowania mięśni w miarę starzenia się. Receptory witaminy D są obecne w tkance mięśniowej, a gdy te receptory są nieaktywne z powodu niedoboru, siła mięśni zmniejsza się, co prowadzi do marnotrawstwa. Liczne badania wskazują, że starsi dorośli o wystarczającym poziomie witaminy D wykazują znacznie lepszą siłę, funkcjonowanie i równowagę mięśni w porównaniu z osobami, które są niedoboru. Jedno znaczące odkrycie badań ujawniło, że seniorzy przyjmujący witaminę D odnosili o 20% spadek upadków, podkreślając poprawę wydajności mięśni. Niedobór witaminy D jest powszechny wśród osób starszych, z ponad 40%, a nawet wyższą częstość występowania wśród osób ograniczonych w pomieszczeniu lub mieszkalnych w określonych regionach.
Jeśli zauważysz niewyjaśnione osłabienie lub zmęczenie mięśni, proste badanie krwi może ustalić, czy istnieje niedobór. Ponadto witamina D odgrywa kluczową rolę w regulacji wchłaniania wapnia, co jest niezbędne dla skutecznych skurczów mięśni. Niedobór witaminy D zaburza wykorzystanie wapnia przez mięśnie, co powoduje osłabienie i zmniejszoną koordynację. W przypadku osób w wieku 65 lat i starszych ogólnie zaleca się codzienne spożycie od 800 do 1000 U, chociaż wielu ekspertów zdrowotnych zaleca dawki od 1000 do 2000 U, szczególnie dla seniorów o ograniczonej ekspozycji na światło słoneczne. Dobre źródła dietetyczne obejmują ryby tłuszczowe, takie jak łosoś i makrela, żółtka jaj i ufortyfikowane pokarmy, takie jak mleko i płatki zbożowe. Niemniej jednak wielu seniorów uznaje suplementację za korzystną. Aby uzyskać optymalne wyniki, zalecamy naturę wytwarzane przez witaminę 3 2000 U Softgels, które zawierają cholekalcyferol 3, skręcony jako 87% bardziej skuteczny w podnoszeniu poziomu witaminy D we krwi niż 2 i są weryfikowane przez USP pod kątem czystości i mocy. W przypadku płynnej formy Nordic Naturals witamina 3 wyróżnia się jako doskonały wybór, zapewniając silny 1000 U na kroplę. Jego preparat z oliwą z oliwek zwiększa absorpcję, w przeciwieństwie do gorszych produktów, które opierają się na tańszych, mniej skutecznych olejkach nośnych. Poruszając się głębiej w cienie witamina B12, z biegiem lat nasza zdolność do wchłaniania tego niezbędnego składników odżywczych zmniejsza się, otwierając drzwi do wyniszczenia mięśni i rozkładu. Ta niezbędna witamina jest cichy strażnik witalności mięśni i zdrowia nerwów, ale jej niedobór często czai się niezauważony. Kiedy poziomy B12 spadają, komunikacja między mózgiem a mięśniami staje się zniekształcona, w pełni się równowaga i mięśnie uchylą się w ciemności. Wielu nie uznaje tych złowieszczych znaków jako znaków ostrzegawczych, a nie zwykłych oznak starzenia się, nieświadomych pełzającego zagrożenia niedoboru. Jeszcze bardziej przerażające jest to, w jaki sposób subtelnie niedobór B12 może rozwinąć się przez lata, ukryty jako typowy spadek związany z wiekiem, maskując prawdziwe niebezpieczeństwo pod powierzchnią. Regularne badania krwi stają się desperacką koniecznością, zwłaszcza jeśli prowadzisz leki takie jak inhibitory pompy metforminy lub pompy protonowej, które mogą pogłębić ten mroczny niedobór poprzez upośledzenie wchłaniania. B12 podtrzymuje także tworzenie zdrowych czerwonych krwinek niezbędnej do dostarczania tlenu do mięśni. Bez tego tlenu energia zanika, zmęczenie się wchodzi, a twoja siła zanika w ciemności. Co więcej, 12 zabezpiecza pochwę mielinową wokół nerwów, barierę ochronną, która po zagrożeniu przekształca twoje wiadomości z mózgu w zniekształcone echa, powodując drżenie, potknięcie chodu i utratę koordynacji, która wydaje się utratą chwytu na krawędzi rzeczywistości. W przypadku starszych zalecane dzienne spożycie wynosi 2,4 mikrogramów, ale w cichej głębokości niedoboru więcej może być wymagane do powstrzymania tego frakcji. Nasze ciała są podtrzymywane przez naturalne źródła składników odżywczych, ale gdy ta delikatna tarcza jest złamana z powodu niedoborów, konsekwencje mogą być głęboko niepokojące. Na przykład niewystarczający B12 powoduje, że mięśnie otrzymują wadliwe sygnały z mózgu, prowadząc do drżenia, niestabilnego chodzenia i zmniejszonej koordynacji. Dla wielu starszych dorosłych zalecane dzienne spożycie wynosi 2,4 mikrogramów. Jednak problemy z wchłanianiem wraz z wiekiem może oznaczać, że nawet ta kwota nie wystarczy, co powoduje, że są wrażliwe. Pomocne mogą pomóc naturalne źródła, takie jak mięso, ryby, jaja i nabiał, ale dla ponad 30% osób powyżej 50 lat, takie jak zanikowe zapalenie błony śluzowej żołądka, upośledzają wchłanianie B12 z żywności. To często sprawia, że suplementy lub zastrzyki B12 są niefortunną koniecznością. Produkty takie jak metylu B12 metylu Gerro Formula stanowią lepszą alternatywę, a metylokokobalina trwa dłużej w tkankach w porównaniu z cyjanokobalaminą, zapewniając bardziej skuteczne odżywianie. Paski, które rozpuszczają się pod językiem, są szczególnie pomocne, ponieważ omijają zagrożoną absorpcję trawienną u seniorów. Kolejną opcją wspierającą jest RAW 12 Garden of Life, który obejmuje probiotyki i enzymy, które mogą zwiększyć absorpcję nawet o 60%, oferując nadzieję, gdzie zwykle nie zawodzi procesu trawiennego. Dodatkowo format natryskowy ułatwia osobom z trudnościami połykania. Na innym froncie witamina C odgrywa kluczową rolę poza odpornością, jest niezbędna do zachowania zdrowia mięśni w miarę starzenia się. Ta witamina ma fundamentalne znaczenie w produkcji kolagenu, która tworzy tkanki łączne otaczające i wzmacniające mięśnie. Gdy poziomy witaminy C są niewystarczające, tkanki te osłabiają, co prowadzi do niestabilności mięśni, zwiększonej podatności na szczepy i urazów, które mogą powoli zmniejszyć jakość życia. Utrata tych niezbędnych składników odżywczych i walka o utrzymanie odpowiedniego spożycia rzucają cień nad procesem starzenia, przypominając nam o cichej niedoborze opłat. Badania wskazują, że starsi dorośli o wyższym poziomie witaminy C mają znacznie silniejszą siłę przyczepności i ogólnie lepszą funkcję mięśni niż osoby o niższych poziomach. Witamina C działa jako silny przeciwutleniacz, chroniąc tkankę mięśniową przed uszkodzeniem oksydacyjnym.
Z czasem wolne rodniki powodują uszkodzenie, które stopniowo zmniejszają siłę mięśni i przyspiesza marnowanie mięśni. Witamina C pomaga zneutralizować te szkodliwe środki, pomagając w zachowaniu struktury i funkcji komórek mięśni. Ponadto witamina C wspiera produkcję energii w komórkach mięśniowych poprzez promowanie syntezy karnityny, związku niezbędnego do przekształcania tłuszczów w użyteczne paliwo. Niedobór witaminy C może zatem prowadzić do obniżenia poziomu energii, co powoduje zmęczenie mięśni i osłabienie. Większość starszych dorosłych wymaga od 75 do 90 mg dziennie, ale wielu pracowników służby zdrowia zaleca od 200 do 400 mg w celu optymalizacji zdrowia mięśni. Aby to osiągnąć, obejmują żywność takie jak owoce cytrusowe, jagody, papryka, pomidory, brokuły i ziemniaki w diecie. Ponieważ organizm nie może skutecznie przechowywać witaminy C przez długi czas, utrzymanie spójnego dziennego spożycia jest niezbędne dla trwałej ochrony mięśni. W przypadku wyboru suplementów zaleca się witamina Solgar z bioflawonoidami, łącząc kwas askorbinowy z flawonoidami cytrusowymi w celu zwiększenia wchłania o około 35% i rozszerzania jego aktywności w tkance mięśniowej. Zgodnie z badaniami uniwersyteckimi, w celu uzyskania lepszej wchłaniania rozważ liposomalną witaminę C z Livon Labs, która wykorzystuje technikę kapsułkowania, która może zwiększyć wchłanianie nawet o 98%, zapewniając skuteczne osiągnięcie mięśni witamin. Po drugie, magnez. Mimo że technicznie sklasyfikowany jako minerał, a nie witamina, magnez odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu zdrowia mięśni, cichego opiekuna, którego nieobecność może uwolnić niszczycielskie konsekwencje. Wśród starszych dorosłych niedobór magnezu jest niepokojąco powszechny, podsycając szybki i podstępny spadek funkcji mięśni poprzez wiele destrukcyjnych ścieżek. Ten minerał jest niezbędny zarówno do skurczu mięśni, jak i późniejszego relaksu, służąc jako naturalne przeciwdziałanie wapnia. Kiedy poziomy magnezu maleją, mięśnie pozostają uwięzione w stanie półtraktowanym, spiralując w nieustępliwe skurcze, skurcze i trwałe napięcie, które przyspieszają ich pogorszenie. Ponadto magnez u podstaw produkcji ATP, waluty energii życiowej napędzającej aktywność komórkową. Pod jego nieobecnością kwaśną wytwarzanie energii, pozostawiając słabe i wyczerpane mięśnie, a ich witalność spada niezauważona, aż zmęczenie staje się przytłaczające. Magnez reguluje również syntezę białek w tkance mięśniowej. Nawet niewielki niedobór utrudnia wzrost mięśni i osłabia ich integralność strukturalną, przyspieszając marsz związany z wiekiem wyniszczenie mięśni. Dla kobiet w wieku powyżej 65 lat dzienne spożycie około 320 mg ma kluczowe znaczenie, podczas gdy mężczyźni powinni dążyć do około 420 mg. Ciemne liściaste zielenią, orzechy, nasiona, pełne ziarna i rośliny strączkowe zawierają magnez, ale ponad 60% seniorów cierpi z powodu niewystarczającego spożycia, narażając je na nieustępliwy uścisk spadku mięśni. Niedobór ten pogarsza się poprzez częste stosowanie leków, takich jak leki moczopędne, inhibitory pompy protonowej i niektóre antybiotyki, z których wszystkie dodatkowo wyczerpują poziomy magnezu. Niestety, typowe objawy, takie jak zmęczenie, osłabienie i skurcze mięśni, są często odrzucane jako normalne oznaki starzenia, pozostawiając wielu seniorów nierozpoznanych i bez odpowiedniego leczenia. Rozważając suplementy, ważne jest, aby skonsultować się ze swoim lekarzem w sprawie formy magnezu o wysokiej absorpcji. Na przykład glicynian magnezu może wchłaniać do 4 razy bardziej skutecznie niż bardziej przystępne warianty tlenku i jest delikatniejszy na żołądku, unikając efektów przeczyszczających, które często powodują, że seniorzy poddają się spożyciu magnezu. Przechodząc do kreatyny, suplement ten nie jest wyłącznie dla młodszych osób poszukujących większych mięśni. Może to być jedna z najbardziej niedocenianych AIDS dla starszych dorosłych próbujących zachować masę i siłę mięśni. W przeciwieństwie do innych składników odżywczych, kreatyna działa poprzez unikalne mechanizmy, które sprawiają, że kluczowe jest dla osób zaangażowanych w utrzymanie zdrowia mięśni. Zwiększa sklepy fosfokreatynowe w mięśniach, które są niezbędne do wytwarzania ATP, podstawowego źródła energii dla szybkich, intensywnych ruchów, takich jak schody wspinaczkowe, stawanie lub zapobieganie upadkom. Działania te stają się coraz trudniejsze z wiekiem, co prowadzi do stopniowej utraty niezależności. Szczególną korzyścią kreatyny dla seniorów jest jej zdolność do zwiększania produkcji komórek satelitarnych niezbędnych do naprawy i regeneracji mięśni. Po 60 roku życia aktywność komórek satelitarnych może zmniejszyć się nawet o 50%, znacznie utrudniając zdolność organizmu do utrzymania tkanki mięśniowej. Dowody wskazują, że kreatyna może podnieść aktywność komórek satelitarnych o około 35%, co wspiera regenerację mięśni u osób starszych, chociaż waga starzenia się nadal rzuca cień na ich mobilność i siłę, pozostawiając wielu utrzymujących się poczucia utraty i wrażliwości. Badania wykazały, że sparowanie kreatyny z delikatnym treningiem oporu może uwolnić przerażającą 14% wzrostu siły i dodać 2,2 funta chudego mięśni w ciągu zaledwie 12 tygodni. Autome, które zwykle wymagają znacznie dłuższych zmagań poprzez same ćwiczenia. Ta ponura perspektywa zwiększa Twoje szanse na wykonywanie codziennych zadań bez pomocy i utrzymanie kruchego poczucia niezależności. Dla tych, którzy czają się w cieniu starości, zaleca się dzienną dawkę od 3 do 5 gramów kreatyny.
W przeciwieństwie do metod wprowadzających w błąd, czasami zalecanych dla młodszych wojowników, faza ładowania nie jest konieczna. Kreatyna tajemniczo istnieje w produktach takich jak czerwone mięso i ryby, ale osiągnięcie niezbędnych poziomów terapeutycznych zmusiłoby cię do spożywania około 2,5 funta wołowiny każdego dnia, zwiększając suplementację rozsądną koniecznością w tym ciemnym świecie. Zalecamy optymalne odżywianie, mikronizowany monohydrat kreatyny, substancję klas farmaceutycznych skrupulatnie wyrafinowana do zwiększenia jego powierzchni przez dwudziestokrotnie, zwiększając rozpuszczalność i wchłanianie, szczególnie krytyczne dla starszych osób, których obrona trawienna zanika. Bezpieczeństwo kreatyny nie jest kwestionowane. Ponad 200 recenzowanych badań weryfikuje jego długoterminowe bezpieczeństwo starzenia się delikatnego ciała. Jeszcze bardziej niepokojące, najnowsze badania wskazują, że kreatyna może również oferować złowrogie korzyści poznawcze i mózgowe, zapewniając podwójną przewagę dla osób wrażliwych. Kiedy te sześć kluczowych składników odżywczych stanowi część Twojego arsenału, ich połączona moc przyćmiewa każdą pojedynczą witaminę, tworząc ścieżkę przez ciemność. Takie badania powtarzają jego długoterminowe bezpieczeństwo dla osób starszych. Gdy te sześć niezbędnych składników odżywczych jest uwzględnione w rutynie zdrowotnej, ich połączony efekt przekracza to, co każda indywidualna witamina może zapewnić sama. Wyobraź sobie ich jako oddany zespół pracujący razem, aby chronić Twoją siłę i mobilność. Chociaż suplementy mogą być cenne do wypełniania luk żywieniowych, najlepiej jest skupić się na spożywaniu whole foods w miarę możliwości. Żywa dieta bogata w warzywa, owoce, chude białka, orzechy, nasiona i pełne ziarna nie tylko dostarcza te składniki odżywcze, ale także oferuje wiele innych korzystnych związków, które działają synergistycznie w celu utrzymania zdrowych mięśni. Budowanie i zachowanie masy mięśniowej wiąże się z nie tylko pozorami. Chodzi o utrzymanie niezależności, zmniejszenie ryzyka spadkowego, zwiększenie metabolizmu i wspieranie ogólnego samopoczucia w miarę starzenia się. Utrzymanie tych sześciu składników odżywczych na optymalnych poziomach jest podobne do inwestowania w przyszłą mobilność i samowystarczalność, co jest naprawdę nieocenione w późniejszym życiu. Jeśli uważasz, że możesz mieć niedobór w którymkolwiek z tych składników odżywczych, skonsultuj się z lekarzem w sprawie testowania i możliwej suplementacji. Zapewnienie organizmu odpowiedniego wsparcia żywieniowego może pomóc w zapobieganiu spadku mięśni związanych z wiekiem i pomóc zachować silne i energetyczne w nadchodzących latach. Chcielibyśmy usłyszeć Twoją opinię. Powiedz nam w komentarzach, który temat zdrowia chcesz, abyśmy zbadali następne. Twoje dane wejściowe kształtuje naszą przyszłą treść. Niezależnie od tego, czy jesteś zainteresowany ulgą bólu stawowego, poprawą pamięci, zdrowia serca lub innymi przedmiotami. Chętnie wiemy, który suplement z naszej listy najbardziej Cię zaskoczył. Czy doświadczyłeś zauważalnych korzyści z tych witamin? Nie krępuj się podzielić się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami.